Jesteśmy, słuchajcie, na strychu. Teraz w tym momencie. O, mamy, mamy jakiś artefakt. Cześć wam, witajcie na, u nas na kanale e, S K R e, Urbex. Lecimy. Lecimy, jesteśmy na opuszczonej dzisiaj szkole. Tak historii w ogóle nie znamy tej szkoły, ale chcieliśmy wam pokazać, co, co tu się znajduje. Budynek jest dosyć duży, ma parę małych obiektów. Będzie co, co zwiedzać. Po prostu chodźcie. Idziemy, idziemy właśnie jeszcze tutaj zobaczyć. Tam nie było wejścia z tamtej strony budynku, tutaj, ale tam widzieliśmy okno. Zobaczymy, co tam w środku widać. No, dobra. Zobaczcie. Już wszystko poszabrowane. Światełko damy. No już poszabrowane trochę zostało. Ale wysokie sufity. Wracamy, wracamy z powrotem. Tu jeszcze jakiś był maluteńki.
To niedaleko sąsiedztwo mieszka. Musimy uważać. To były drzwi zamurowane. Do jakiego małego... Co wam powiem? Historii tego miejsca nie znamy. Jechaliśmy, zajechaliśmy. Ale obiekt jest dosyć duży. Ale teraz to do wyjścia, teraz to do wyjścia prowadzi. No, tu się zajęli już <laughs> elektryką. No co, wyjdziemy na dwór. Wyjdziemy na drugą stronę tego obiektu. Masz, masz ze sobą telefon? Swój? To zgaś, zgaś lampkę. Wiatr. Idziemy z tej strony? No to dobra. Nie ma to znaczenia. Albo jedną, albo drugą stroną. Nie, bo to jest to samo. Tam musimy wejść, z tamtej strony. Tak. Poczekaj. Wchodzisz? Nie.
Trzymaj lampkę.
Ty przytrzymaj mi. Ja wlezę. Teraz już przeszliśmy przez to okno. Zobaczcie. Przeskokiem. Wchodzimy. Zwiedzamy.
O, jakiś zakamarek.
Wygląda jak jakiś składzik na jakieś, jakieś stoły, ławki.
Składzik. Tak. Tak. Tutaj jesteśmy przy głównych wejściach. Wejściu. Później też go skamerujemy, to wejście. Jesteśmy chyba w pokoju nauczycielskim. Byłym pokoju nauczycielskim, ogrzewanym piecem kaflowym. Wejdziemy jeszcze do, do tego rogu. Chodzimy. A patrzcie, co teraz nas, nas yy, czeka niespodzianka. Wejście na górę po tych schodach, ale zostawimy to na później. Idziemy zwiedzić tu oto to pomieszczenie. Tak samo ogrzewany piecem kaflowym. Ale wiecie, co wam powiem? Deski. Deski są wszędzie na podłogach. Deski. Deski. Nie było posadzek, tylko deski. O. Fajnie. Wszystko <laughs> zadechowane. Okna. No wracamy. Wracamy. Oczywiście. Też kaflowy. Co wam powiemy jeszcze? No his...
Tutaj były łazienki.
Jak?
Łazienki tutaj były.
Łazienki. Może być.
Tak, widać pozostałości po kranach. No.
O, a tu, tu też jest ciekawostka. Tu były łazienki, patrz.
Tutaj też, ale tam też były.
Ale wszystko połamane.
No.
Hmm. Tu była taka ściana przegrodzona.
Tutaj były dwa łazienki.
O.
Tu jedna i tu druga.
To był, tam był, tam był męski, tu kobiecy, znaczy damski. Ale płyty, płyty na podłodze. Hm. Ale ten piec kaflowy, zobacz, jakie on ma te kafle.
No.
Ładne.
Teraz idziemy właśnie. Jeszcze jedno pomieszczenie mamy. Zostało nam w tym momencie. Nie, byliśmy. Wchodzimy po schodach. Po schodach. Po schodach wchodzimy do góry. Co my tu zobaczymy? O, barierki, żeby dziecko nie wypadło. Jak widać. Ale okien, okien tu już nie ma. O, zobaczcie. Ale widok, widok, widok. Opuszczonej szkoły.
To jest chyba wejście na dach. Może.
Tak. Wejście na dach. No tu już nie skorzystamy z tego. <laughs> Podłogi nie ma. Ale ostrożnie, pamiętajcie, jesteście na jakichś urbexach. Patrzeć pod nogi. Chodź, weź. Weź się cofnij na ten. O, tu jest ładne pomieszczenie. Leci. Okien nie ma, zauważcie też to. Już w ogóle. Piece, piece. Piece tak jak widać. Idziemy tam zobaczyć, co tam jeszcze jest dalej. No jest tu pomieszczeń mnóstwo. De- deski to już się ktoś, ktoś tym zajął. Pewnie. Okna. Okna też powybijane. No ale w co? Wchodzimy. Wchodzimy. Wchodzimy w każde pomieszczenie. A, jeszcze wam pokażę z tego ujęcia. Ale pięknie. Naprawdę. Coś pięknego można zobaczyć.
Tu są dwa przejścia do
Ten pokój, to znaczy klasa, łączyła się z jakimś małym łącznikiem.
To były dwie klasy połączone w jedną.
Tak, dwie klasy połączone w jedno. Co jeszcze wpadniemy tu? Zobaczymy. No nie ma żadnych artefaktów, się nie zachowały ze szkoły. Wejdziemy jeszcze, spróbujemy wejść na strych. Zobaczymy, co na strychu.
Jesteśmy, słuchajcie, na strychu. Teraz w tym momencie. O, mamy, mamy jakiś artefakt zachowany z tamtych lat.
Lepiej chodź po belkę.
Patrzcie, to są belki. Same belki. Teraz wezmę wam, skameruję to ujęcie. Spójrzcie na to. Ale konstrukcja. No, ta szkoła ma, ma kilkadziesiąt lat. Idziemy jeszcze do końca zobaczyć. Mamy coś, mamy jakiś artefakcik. Już dachówka, rura, coś w tym rodzaju. Ale spójrzcie na te łączenie, łączenie tego drewna. W jaki sposób to było łączone kiedyś. Łączenie ciesielskie, tak zwane. Ale konstrukcja, konstrukcja powala, powala. Prawda. No trzy kominy, tak jak widać. A jeszcze podejdziemy do tego okienka, takie zauważyłem teraz, półokrągłe. Idziemy ścianą, ścianą nośną. Muszę to zobaczyć, muszę wam to pokazać. To jest, to jest akurat na, na środku budynku, tak naprawdę. Oto te okno. Półokrągłe. No tutaj też, też widać. Dobra, wracamy. Wracamy, schodzimy teraz na dół. I co? No, zobaczymy się na dole, nie? Idziemy jeszcze zwiedzić e, te właśnie budynki, co, co już wam pokazywałem prędzej. Zobaczcie. Widzę, że tu była jakaś piwnica. Ale dzisiaj to naprawdę wieje. Wieje maksymalnie, ręce zamarzają. Powiem wam. No, wchodzimy do piwnicy. Piwnica.
To były jakieś składziki na węgiel. A, nic takiego ciekawego. Przegrody. Każdy prze-, każda przegroda miała otwór, żeby można było wrzucić opał, węgiel, czy co tam się miało. Idziemy do góry. Tu jeszcze zajdziemy. A tam, tam śmietnik. Śmietnik pewnie. Wyłączono masz latarkę? Włączono masz, na to świeci. Więc wtedy nas widać. A tu obok są sąsiedzi. Pewnie nas widzą, bo psy już szczekają. Co tam? Idziemy zobaczyć, co tu. Ale, ale to już dachu nie ma. Jakiś gospodarczy był dla tej szkoły. O, tu jakieś e, chlewik, chlewik.
Tak jakby.
Jakieś buchty, przegrody.
Tak.
Zobaczcie, w jakiej okazałości jest ta cała szkoła. No i co? Co tu powiemy, Rafi?
Chyba to już koniec.
Chyba to już koniec, chyba to już kończymy. No tak, i co? Dziękujemy wam za uwagę, yy, żeście dotrwali do końca tego filmiku. No i co? Dzięki. Do następnej wyprawy. Dziękujemy.